Ziemianie, subskrybujcie Wrong Way'a.
Hej! I witamy w Wrong Wayu. I to jest MiniMotors DUALTRON Spider. Już wam mówię więcej na ten temat. Bardzo chciałem też na początku podziękować Konradowi za udostępnienie tej hulajnogi na testy. Dobra, no to zacznijmy jak zwykle od danych technicznych. Mamy tutaj dwa silniki w nominale po sześćset pięćdziesiąt watów, ale nie ma się to jakby dać zwieść pozorom. Ta hulajnoga jedzie siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, tyle jechał Konrad według G P S-a. Te dwa silniki mają maksymalną moc trzy tysiące watów w piku. Bateria to sześćdziesiąt voltów siedemnaście i pół amperogodzin, co daje nam oczywiście bardzo różne zasięgi. Zresztą na końcu zapytamy się jeszcze Konrada, jakie on ma zasięgi, jakie one ma opinie o tej hulajnodze, bo jest użytkownikiem tej hulajnogi i ma już doświadczenie z tym, jaką ma charakterystykę, jakie ma plusy i minusy. Em, wielką zaletą jest tutaj waga, waży dziewiętnaście przecinek dziewięć kilogramów i to daje naprawdę wspaniałe uczucie jazdy, ale o tym jeszcze później powiem. Zawieszenie mamy elastomerowe z przodu i z tyłu. Z tyłu mamy też pięć wymiennych kartridży, żeby zmienić sobie między miękkim zawieszeniem, średnio miękkim, środkowym, twardym i średnio twardym, więc można sobie ustawić nawet, jakie twarde jest to zawieszenie z tyłu. Dodatkowo, jak widać, piękne pasy R G B, e, światła z przodu, z tyłu, kontroler MiniMotors bez kluczyka, bez pilota, akurat w tej wersji to tak było. Hamulce z przodu linkowe, z tyłu są linkowe hydrauliczne, czyli tak pół na pół, bo ciągnie linka, ale sam klocek jest hydrauliczny i to jest jakby modyfikacja, którą zrobił sobie Konrad, normalnie są tylko linkowe i kierownica jest z karbonu. Ale super, co nie? Więc to ogólnie jeżeli chodzi o dane techniczne. Mamy też trzy porty ładowania. Jedynym ładujemy ładowarką dwuamperową, czyli jakieś no dziesięć, dziewięć, dziewięć godzin. Dwoma ładowarkami dwa razy krócej i jest też port szybkiego ładowania, gdzie mówią, że można naładować tą hulajnogę też w jakieś dwie i pół godziny. Hulajnoga oczywiście też się składa, jest to składana hulajnoga i system składania wygląda następująco. Trzeba tutaj to na początku Eee, odczepić, przesunąć do góry, podobnie jak w... Podobnie jak w zero dziesięć X. A, jeszcze troszeczkę. O. No i wtedy się składa. O. I niestety, tak jak tutaj widać, już jest jeden minus, można pokazać, że tutaj nie przemyśleli w ogóle sytuacji takiej, że e, jak zablokować tą kierownicę, żeby ją łatwiej przenosić. Więc tutaj za, zainstalował sobie Konrad taki bardzo prosty mechanizm, który działa. Kółko i e, karabinczyk, więc to była taka rzecz, którą trzeba było zainstalować. Nie czuć żadnych luzów, ale nie uważam, żeby kierownica była na przykład tak sztywna jak w Honghao S dwanaście. Hulajnoga ma też tutaj dosyć duży deck, jest fajnej jakości papier ścierny. Niestety nie ma żadnej podpórki pod nogę, ale ostatnio się dowiedziałem em, od Ryszarda, który jeździ Dualtronem X, że sama polityka MiniMotors jest taka, żeby dokupywać sobie, dokupować sobie potem te wszystkie rzeczy, takie jak oświetlenie, podpórki i tak dalej, i tak dalej. Więc że nie mamy tutaj w standardzie żadnego mocnego przedniego światła, jak na przykład w Wilku, jak w Kugo G-Boosterze. Są tylko takie dwa małe pozycyjne światła, bo to... I te światła pozycyjne z przodu i z tyłu są dlatego, że w Singapurze trzeba mieć takie światła e, oznaczające jakby szerokość pojazdu. E, dodatkowo za-, zainstalował sobie e, dlatego Konrad tutaj jeszcze jedną e, lampkę rowerową. Koła są dziesięciocalowe, są dętkowe i tutaj też e, Konrad wymienił sobie koła na dw-, opony na dwa przecinek dwa pięć cala zamiast dwa cala, które są w standardzie, które podobno bardzo się szybko zdzierają. Ogólnie, jeżeli chodzi o charakterystykę jazdy, to przede wszystkim według mnie jest to hulajnoga przeznaczona na szosę. W sensie może trochę w terenie pojechać, ale mocno cię wtedy wytelepie, a na, a na szosie jest naprawdę <laughs> wspaniałe uczucie z jazdy, o czym jeszcze za chwilę powiem. Niestety też nie ma kluczyka, nie ma pilota, więc jak zostawiacie gdzieś tą hulajnogę, to musicie się liczyć z tym, że ktoś może ją po prostu włączyć. No wszystko fajnie, ale ile to kosztuje? A hulajnoga kosztuje jakieś dziesięć tysięcy złotych, jeżeli chodzi o cenę nowej takiej hulajnogi. Za taką cenę, za tysiąc więcej mamy już Wilk Wilka, czyli Wolf Warriora. I tutaj po prostu zależy, gdzie są priorytety. Czy, znaczy, czy chodzi o to, żeby mieć po prostu najwięcej mocy, czy faktycznie mieć coś lżejszego, coś bardziej poręcznego. Em, I tutaj chciałem przejść do tego, jak się w ogóle tą hulajnogą jeździ. I napra- nie przejechałem się dużo, ale bardzo mi się to podoba. Maksymalna prędkość taka, powiem, yy, którą można utrzymać, jest między sześćdziesiąt a sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę.
I prędkość przelotowa na tym pięćdziesiąt, tam cztery, pięć to jest standard.
I naprawdę fajnie przyspiesza do tej prędkości. Zmierzyliśmy do pięćdziesięciu, ma jakieś osiem i pół sekundy. Pewnie siedem jest też zrobienia, osiem. To wpiszcie w komentarzach, jakie wy macie czasy od zera do pięćdziesięciu. Ale naprawdę fajnie się ta hulajnoga odpycha. Co prawda jest wolniejsza od mojego kółka, ale um, no nic, tak po prostu jest. Wtedy maksymalna prędkość tutaj jest wyższa, czyli tam właśnie sześćdziesiąt pięć, nawet siedemdziesiąt kilometrów na godzinę można pojechać. Ale naprawdę prowadzenie jest wspaniałe. W sensie przez to, że ta hulajnoga jest taka lekka, czyli te poniżej dwudziestu kilogramów i ma takie osiągi, no dla mnie to jest taki trochę bolid, no albo sportowy, sportowy samochód, taka Tesla Roadster, tak? Że klei się naprawdę tej drogi i można bardzo fajnie wychylać się na, na boki i szybciej brać za, za, zakręty. I naprawdę mam tutaj dość, dość duże zaufanie do tej hulajnogi, jeżeli chodzi o szybką jazdę po ścieżkach rowerowych, po ulicy, po zamkniętych terenach oczywiście też. I naprawdę mam mega dużo frajdy i wszędzie widać, że Dualtron czy MiniMotors naprawdę bardzo się postarał, żeby ta waga była niska. Zresztą tutaj widać, są wycięcia pewnie dla zmniejszenia wagi oraz mocnej struktury tego przedniego wahacza. Dodatkowo kierownica jest z karbonu, to jest <laughs> naprawdę mega fajne. Trochę co mi się nie podoba z kolei, to jest ten flex w deku. Jak stanę, to widać może trochę podobną sytuację miałem, podobną sytuację miałem w Speedwayu cztery i ten dek się trochę rusza na boki. Ta, ta niska waga sprawia, że naprawdę super się jeździ tą hulajnogą, jest bardzo zwinna, bardzo fajnie się nią hamuje. I jeżeli macie opcję, to brałbym hamulce hydrauliczne, żeby jeszcze, jeszcze lepiej hamować. Tutaj <laughs> pozdro Krystian, dla, dlatego że on jeździ na Mantisie z hamulcami Shimano Saint i uh, to jest dopiero hamowanie. I tak, jeżeli chodzi o jazdę, naprawdę mega, mega mi się podoba, bardzo szybka, bardzo zwinna. Jeżeli potrzebujecie lżejszej hulajnogi, którą musicie, nie wiem, wnieść po, po schodach do mieszkania, czy po prostu coś lżejszego. A, jeszcze jedna rzecz. W momencie może, gdy prędkość maksymalna jest naprawdę fajna, to czasami brakuje jej trochę momentu obrotowego. Tutaj mam taką klasyczną górkę, po której się wspinamy zawsze, czy to monocyklem, czy deskorolką. I no tak na styk. Gdyby bateria byłaby na sto procent naładowana, to pewnie by podjechał, ale tak to już miał duży problem z podjechaniem pod tą górkę. To jest jakieś dwadzieścia pięć procent wzniesienia, więc tutaj Wolf Warrior czy Dualtron Thunder, kółka to w ogóle nie mówię o tym, <laughs> po prostu lepiej sobie radzą z takimi podjazdami.
A, jeszcze zawieszenie. Zawieszenie jest dosyć twarde, naprawdę fajnie sobie, dobrze sobie radzi na, na szosie, na kostce. Co prawda czuć trochę tych wibracji, ale jest na pewno twardsze niż na przykład w S dwanaście, jest to wiele twardsze niż w zero dziesięć X, więc dlatego według mnie bardzo fajnie się na, nadaje na, na szosę. Bardzo porównywalne do Skywalkera dziesięć S plus, jeżeli chodzi o zawieszenie. Co prawda można tutaj właśnie z tyłu te kartridże wymienić, żeby mieć inną charakterystykę zawieszenia i nie wiem wtedy, jakby to wyglądało, ale tak, zawieszenie jest naprawdę bardzo pozytywne, dobrze czuć nawierzchnię i fajnie sobie radzi w wyższych prędkościach. Jest, widzisz, jest skupka ten statyw. Przesunąć trzeba te.
Jest, jest, jest.
Czekaj, test, test, dźwięk. Idealnie. To powiedz mi, jakie masz zasięgi, Konrad, na tym, na, na Spiderze? Zależnie od jazdy oczywiście.
E, zależnie od jazdy to tak szczerze to za bardzo nie mogę powiedzieć, jakie mam zasięgi, bo w zasadzie do zera to jej nie rozładowałem. Z takich jazdy do sześćdziesięciu do pięćdziesięciu procent to wychodzi z wyliczeń około czterdzieści, tam dwa, trzy kilometry przy szybkiej jeździe.
Przy szybkiej jeździe, nie?
Przy bardzo szybkiej. Znaczy no takiej po mieście szybkiej.
Wycisnąć.
Pewnie by się dało zrobić tak jak oni tam katalogowo pięćdziesiąt parę, sześćdziesiąt kilometrów, no ale nie po to się kupuje taki pojazd, żeby jeździć powoli.
No. No, <laughs> dokładnie. A jakie ten w ogóle jeszcze plusy, minusy wyskoczyły po dłuższym użytkowaniu? Ile w ogóle przejechałeś na niej?
E, ja na tym jeżdżę od, y, początku mniej więcej sierpnia, pewnie zrobiłem jakieś pięćset kilometrów, trzeba było sprawdzić.
Hmm?
Mm, no i to jest czwarta hulajnoga moja elektryczna. Poprzednio jeździłem na zero dziesięć na Speedwayu Pro cztery. No i z plusów, no to na pewno dużym plusem jest waga i poręczność, no bo ona waży te dziewiętnaście i dziewięć pod Singapur, więc jeśli ktoś potrzebuje czegoś, co można łatwo zapakować do samochodu, gdzieś można łatwo zabrać, no to jest bardzo wygodne, do biura, gdziekolwiek. Natomiast, y, jeśli chodzi o minusy, no to największym minusem chyba jest cena niestety, no ale to wynika też z masy, tak? Czyli z zastosowanych materiałów, włókna węglowego, lekkiego aluminium i tak dalej.
Mm.
No i też odpowiednich pakietów, żeby to upchnąć. A tak poza tym to jeśli ktoś chce mieć lekki pojazd, który jest poręczny i najszybsze co można mieć, no to to jest najlepszy wybór.
No chyba po, poniżej dwudziestu kilo nie można.
Nie ma niczego w zasadzie zbliżonego, no bo jeśli chodzi o masę, Sp-, Speedway Pro cztery waży siedemnaście kilogramów, ale to jest zupełnie inna hulajnoga, bo tam ma, są małe koła.
No.
E, prędkość pięćdziesiąt jeden max, to co zrobiłem na Speedwayu, na tej siedemdziesiąt jeden max. I prędkość przelotowa na tym pięćdziesiąt, tam cztery pięć to jest standard, na Speedwayu no to będzie jakieś tam czterdzieści.
No.
Jeśli chodzi o zasięgi, też, e, Speedway będzie miał mniejszy zasięg.
Jakieś plany na przyszłość? Coś chcesz jeszcze zmodyfikować, czy to już jest top of the top?
Jeśli chodzi o samą modyfikację pojazdu, to ja nie mam jakichś wielkich planów co do modyfikacji, bo ona jest w zasadzie kompletna. Jedyne co trzeba było dodać, to ten uchwyt do składania, to już sobie go dodałem mega prowizorycznie, ale działa. Nie wiem, czy Adam go tam nagrał, ale super, no to może będzie.
Tak, tak, był w zbliżeniu, w przebitkach.
Eee, oświetlenie standardowo trzeba dodać. Eee, na razie Jest to lampka zwykła dopinana, wystarcza. Kierunkowskazy to jest must have, ale nie wiem, czy ktokolwiek wymyślił. Jeśli ktoś wymyślił pomysł na kierunkowskazy dobre na hulajnogę, jakieś na plecach, to, to, to wrzućcie info w komentarzach czy gdziekolwiek, bo tego szukamy, a tak naprawdę sam pojazd nie ma potrzeby modyfikacji. Jedną modyfikację, którą sobie zrobię, w sensie to nie jest modyfikacja, to e, jakieś opony zimowe. Najchętniej dwa i pół cala szerokości, bo chyba takie maksymalnie wejdą. To się przyda na zimę, jak będzie trochę bardziej ślisko. A tak poza tym kompletny pojazd nie wymaga modyfikacji. Jak przy zakupie warto się tylko zastanowić, czy tą wersję, czy z tą większą baterią dwadzieścia trzy miliampero, yy, dwadzieścia trzy amperogodziny. Mi wystarcza ta mniejsza, bo ja jeżdżę głównie w centrum Warszawy i na trasach takich do powiedzmy dziesięć do piętnastu kilometrów.
A właśnie, czekaj, jeszcze ten, coś mocniejszego planujesz jeszcze kupić?
E, planuję kupić, gdyby ktoś miał Dualtrona Mana, to bardzo chętnie przetestuję, bo zastanawiam się, to jest jedyny pojazd, na który pewnie zmieniłbym Spidera, jeśli bym się nauczył na Manie jeździć. A tak poza tym to pewnie dokupię sobie Monster Bike'a, ale dokupię, nie wymienię, no bo jednak Spider na miasto jest super, jest zajebisty. No.
Więc jeżeli nadal tu jesteś, to lajkuj to wideo, lajkuj mój statyw profesjonalny <laughs> i widzimy się w następnym odcinku.